Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Papuga Poli.
Peppa i jej rodzina odwiedzają babcię i dziadka świnkę.
<laughs> Babciu świnko, dziadku świnko. Babciu Inko, dziadku Inko.
Witajcie, maluchy. Wejdźcie do środka. Mam dla was niespodziankę.
Co to jest?
Mamy nowe zwierzątko. Zgadnijcie jakie.
Dinosaur.
Nie, <laughs> to nie jest dinozaur. Chodźcie.
Babcia świnka i dziadek świnka mają papugę.
Peppa, George, to nasza papuga. Ma na imię Poli. Ładna Poli.
Ładna Poli!
Jestem sprytną papugą.
Jestem sprytną papugą! <laughs> Mamusiu, czemu Poli powtarza wszystko, co powie babcia?
Papugi to lubią. Pokażę ci. Witaj, Poli.
Witaj, Poli!
Słodka mała papuga.
Słodka mała papuga!
<laughs> Chodźcie wszyscy. Herbata.
Peppo, George, chodźcie. Upiekłam tort.
Idziemy, babciu. <laughs>
Peppa i George uwielbiają ciasto czekoladowe, ale dzisiaj bardzo im się śpieszy do zabawy z papugą.
Skończyłam.
<laughs> Ale jesteś hałaśliwa.
Babciu, możemy odejść od stołu? Pójdziemy do papugi Poli.
Na pewno nie chcecie jeszcze tortu? Biegnijcie.
Hurra! <laughs> George, powiedz coś do Poli.
George jest troszkę onieśmielony.
Witaj. Witaj!
Peppa i George doskonale się bawią z papugą Poli.
Ja jestem Peppa. Ja jestem Peppa! George, powiedz coś.
Peppa i George udają dwie papugi.
Jestem papugą Poli.
Peppa zastanawia się, co można powiedzieć papudze.
Jestem hałaśliwą papugą. Jestem hałaśliwą papugą!
Peppo, George, bawiliście się z Poli?
Tak, babciu.
Poli to taka słodka papuga.
Tak, babciu.
Jestem mądrą papugą.
Jestem hałaśliwą papugą! Jestem hałaśliwą papugą! Jestem hałaśliwą papugą!
O! Co ona mówi? <laughs>